Witajcie, witajcie. Zobaczcie, przed Wami mam recenzję książeczki całkiem sporej, A lasy wiecznie śpiewają, od wydawnictwa Zysk i S-ka i autor, e, nie wiem jak mam przeczytać jego imię i nazwisko, dlatego Wam wskażę, jest to Trygve Gulbranssen. Wiem, ktoś powie, no jak możesz nie znać? No, no nie znam, dopiero się teraz pierwszy raz z nim zapoznałam i tak właśnie wygląda okładeczka i tak wygląda sam autor. Słuchajcie, jest to kolejny pisarz z lat tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, którego książki naprawdę potrafią zachwycać aż do dzisiaj. Wiecie, ja mam ogromny szacunek do autorów, którzy właśnie potrafią pisać tak jakby wielopokoleniowo, że wiecie, no w którym roku byście nie przeczytali, czy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim, każdy czytelnik będzie tą książką po prostu zachwycony. W ogóle, jak widzicie, jest dosyć gruba i ma nieco mniejszy druczek, ale ogólnie jest też nawet troszeczkę większa w porównaniu z innymi książkami. Nie wiem, może, y, zaledwie tylko tyle i gdzieś, y, około centymetra na szerz. Ale no, powiem Wam, że czyta się naprawdę bardzo miło. Historia w ogóle przedstawia nam tutaj losy, e, dziewiętnastowiecznej Norwegii, gdzie nawet niedźwiedzie miały tutaj twarde serce, o których przeczytamy na samym początku. Wiecie, tutaj nikt nie patrzy na kogoś, co ktoś robi, tylko stara się patrzeć praktycznie na siebie i mieć to, że tak powiem, gdzieś, to jak widzą to inni. Życie jest dla nich naprawdę walką z dnia na dzień, a kiedy nadejdzie już śmierć, oni się z nią po prostu godzą. Tak jakby przyjmują, że ten, kto się urodzi, i tak musi umrzeć i jakoś tak, no nie robią z tego powodu, wiecie, no takiego wielkiego galimatiasu. I tak każdy tutaj żyje według y, jakby tak zasad pór roku. W ciepłe dni zaciekle pracują, a te naprawdę zimne, no bardzo mocno dają im się tutaj we znaki. I wiecie co? Jedna z bohaterek była tutaj bardzo zniesmaczona taką chwilą, kiedy, e, ma akurat wyjść za mąż i niby jest cała ceremonia, takie ubiory i zabawa, no napawają ją optymizmem, ona się bardzo na to cieszy, ale kiedy tylko przypomni sobie, co jej tam ciotka mówiła o całym cielesnym oddaniu, czuje się bardzo zniesmaczona. Dlaczego? Dlatego, że, y, chwilą, kiedy ma to nastąpić, będzie, y, miała świadków. Całego zajścia. Oni będą całkiem niedaleko, muszą, nie wiem, koniecznie widzieć, słyszeć. Ona nawet sama się zastanawia, czy chodzi o to, że muszą sobie przypomnieć, jak to kiedyś było, a młodzi ludzie muszą, nie wiem, wyobrazić sobie, jak to może być. No i to ją właśnie napawa, no, wielkim zniesmaczeniem, <laughs> o którym tu przeczytamy, że będzie, no, bardzo niezbyt dobrym humorze.
Powiem Wam, że ona musi się tutaj nauczyć właśnie żyć według zasad ludzi z Bjørndal, do czego nawet tutaj przygotowywał ją pastor, bo ona poszła na nauki, on mniej więcej tłumaczył, jaką ma być żoną, co ma tam robić, jakie są tam jej obowiązki i ona po prostu to wszystko przyjmuje do wiadomości i ma nadzieję, że uda się sprostać temu zadaniu. Powiem Wam, że książka jest tak jakby troszeczkę też podzielona na takich e, ludzi twardych, na takich męskich, bo ten ród ogólnie przedstawia właśnie samych takich mężczyzn, którzy chcą, żeby po prostu zawsze im oddawać tutaj szacunek. Będzie tak jakby też taki właśnie podział na tych bogatych i tych biedniejszych. Ci biedniejsi, no niestety będą musieli się zmierzyć z tym, że muszą szanować tych bogatszych. E, co tu mogę jeszcze powiedzieć? A, e, zastanawiające było to, że tutaj niekiedy czas w ogóle będzie płynął w książce jakoś tak bardzo leniwie, będzie się może troszeczkę przydłużał, ta historia będzie się jakoś tam wlokła, ale nagle będzie tutaj tak dużo zdarzeń, że po prostu chwilami nie nadążałam to wszystko czytać i ogarniać swoim w ogóle umysłem. Będziemy, możemy nawet czuć się troszeczkę przytłoczeni, bo no, oni będą przeżywać różne tutaj przygody, niekiedy naprawdę poleją się tutaj łzy, będziemy bardzo wzruszeni tym całym zajściem i będziemy się zastanawiać chwilami, no ile problemów ich tu jeszcze spotka, ile mogą wytrzymać, a później się zastanowicie tak, no, no aż ciężko jest o tym czyma, czytać. Musimy sobie zrobić na przykład chwilkę przerwy, nie, żeby od tego odetchnąć. Ale jak tylko wrócicie do tej książki, znowu ta historia jest z wami, znowu po prostu w niej jesteście i, i wiecie, co tu się aktualnie działo i, i nie możecie się domyśleć tego, co się będzie działo naprzód. A dlaczego? Bo historia co jakiś czas tak, no w miarę mocno, ona będzie przeskakiwała nawet po kilka lat do przodu. Więc to nie jest tak, że, bo tu mamy ogólnie taki ród, czyli no, to nie będzie się działo, że w ciągu tygodnia skończycie całą książkę, tylko naprawdę tu potrafi minąć całkiem sporo czasu. Powiem Wam, że polecam ją z tego względu, że wiecie, ona wyciśnie z nas nie tylko to, co złe, bo no losy będą tutaj różnie, niektórzy będą czuć się tutaj bardzo skrzywdzeni przez los, przez ludzi i nie będą wiedzieli po prostu, jak sobie z tym wszystkim poradzić, ale w niektórych momentach poleją się też łzy, nie tylko bohaterów, ale i was, bo naprawdę to będą no, bardzo wzruszające chwile. Wiecie, to jest taka opowieść, która jakby po skończeniu, ona wciąż tli się w naszych sercach i gdzieś tam będziemy do nich wracać, sobie przypominać, nawet jeżeli będziecie mieli podobną sytuację u siebie w domu, czy na podwórku, gdziekolwiek, od razu ta książka przychodzi Wam na myśl. Wiecie, to jest naprawdę takie niesamowite, że możecie ją przeczytać, zacząć czytać następną, ale w międzyczasie, kiedy robicie urywek w następnej, wciąż myślami wracacie do tej. I to jest takie właśnie bardzo interesujące, bo wiecie, tutaj przeczytałam, że będzie jeszcze jedno y, dziedzictwo na... Y, właśnie z tym mam problem przeczytania. Na Bjurnald.
Tylko zobaczymy, czy ta książeczka będzie wydana, czy jest wydana. Jakoś tak powiem, że nie zwróciłam na to uwagi. A w ogóle chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że pierwsze wydanie tej książki było pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Także no, ona jest mega stara, że tak powiem. Aczkolwiek to jest wznowione wydanie i to wydanie właśnie powstało trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj okładka jest zupełnie inna, tam jest taka bardziej, no, no jednak taka bardziej staroświecka, taka wiecie, no do tych dawniejszych czasów. Tutaj jest taka bardziej e, już jakby z naszej ery, aczkolwiek historia w niej zawarta jest naprawdę godna uwagi i godna polecenia. Jeżeli ktoś nie znał twórczości autora, to naprawdę bardzo polecam, żeby się z nią zapoznać, nawet choćby wypożyczyć z biblioteki, przeczytać kawałek i zobaczyć, czy ta historia Was porwie. To jest taka saga właśnie o tych ludziach i powiem, że jak ja czytałam kiedyś sagę o ludziach lodu, byłam nią zachwycona. Tak tutaj to jestem również w niebo wzięta, bo naprawdę potrafi niekiedy nawet zmienić jakby nasz tok myślenia na różne sprawy i no na bardzo długo osiada w naszej głowie. Wybaczcie za moją zadyszkę, ale nic nie poradzę, że im dalej ciąża się tyczy, tym, tym bardziej po prostu człowiek czuje się zmęczony, częściej musi oddychać i, i niekiedy sapie i, i nie potrafi po prostu oddać jakichś tak tych wszystkich uczuć, które są w tej książce, bo jakbym miała sobie w ogóle przypomnieć niektóre tutaj sceny, to powiem Wam, że na miejscu mi się popłakała, a wolałabym tego uniknąć. Dlatego książkę Wam bardzo mocno polecam. Ona jest naprawdę y, większa od innej. Czekajcie, tu mam taką na boku, mogę Wam pokazać. O, widzicie? Tu jest właśnie ta różnica. No i samo to, że druczki są tutaj naprawdę mniejsze, ale historia jest bardzo warta uwagi. Więc żegnam się z Wami, trzymajcie się cieplutko i pa pa!